Jedną ze składowych cech koordynacyjnych jest stabilizacja. Piłka nożna jest bardzo specyficzną dyscypliną, ponieważ poza tym, że zawodnik musi biegać, a w czasie biegu znajdujemy się na jednej nodze, bardzo mały kontakt z podłożem. Ponadto musimy drugą nogą operować piłką. Dochodzi walka z przeciwnikiem, bark w bark. Bardzo trudno wtedy utrzymać równowagę. Stąd wprowadzamy w naszym treningu ćwiczenia stabilizacyjne, czy to w ruchu, czy to w miejscu, ćwiczenia siłowe stabilizacyjne. Tego typu ćwiczenia kształtują tak zwane czucie głębokie, receptory czucia głębokiego, które odpowiedzialne są za ułożenie w czasie i przestrzeni naszego ciała, naszych segmentów ciała. Dlatego jest nam wówczas łatwiej walczyć na boisku z przeciwnikiem, który ma mniej takie cechy wykształcone. Będziemy po prostu lepsi.